Zaczynamy kolejny dzionek. Zaczynamy kolejny dzionek. Dzień dobry, skarby. Dzień dobry, skarbku. Cześć, kochanie. Ej, jak ty się miewasz dzisiaj? Dzień dobry. O, proszę, Asia już od razu przychodzi. Jak miło. Asiulka, Kasiulka. No ja muszę korzystać, że ty jesteś. O, jak ładnie. Jak ślicznie kotki się razem bawią, tak? Nie bawią, tylko tulą. Co ja opowiadam, co ja opowiadam. Co? A ty. <laughs> Ja faktycznie tak niuniam na tych filmach, takim głosikiem. No ale cóż, tak mówię też do moich koteczków. Tak. No tak właśnie mówię. O, dawaj do gniazdka, dawaj do gniazdeczka. Dawaj. Dzisiaj ciebie czeka wet. Zobaczymy, jaka ty jesteś u weta, wiesz? Fajnie, jakbyś się okazała taka grzeczniutka, taka zamurowana. Takie kotki są najlepsze, wiesz? Że je zamuruję ze strachu, dadzą łapeczkę, dadzą sobie pobrać krew i wszystko będzie dobrze, tak? No kochanie, czekaj. Pięknie, pięknie kotek ubija, miącha. Coś pięknego, coś cudnego. O, jaki fajny koteczek. Wiesz co, nie dam ci teraz rybciu jeszcze, bo chcę, żebyś ty była głodna. Wiesz dlaczego? Bo będzie mi łatwo ciebie znaleźć. Co tam, słoneczko? Tak mi żal, że popatrz, nasza Kasiunia. Ona Kasiunia to jest taka chyba, że ona jak są dwa kotki, to ona się już wycofuje z tej, że tak powiem, konkurencji. Malutka. Czekaj, zrobimy inaczej. Zrobimy troszkę inaczej. Pokaż, chodź, pokażemy kota. Tu się pytają dziewczyny, ile ma średnicę. Ja wiem ile. To jest ile? 40 centymetrów. No to jakieś, o, jakieś 50 centymetrów, może 60.
Bym powiedziała, że ma średnicy takie gniazdko. Akurat to nie jest takie, to było drogie, bo ja to kupiłam mamie mojej w prezencie dla Niuni. I ono było dość drogie, natomiast nie jest z tych najlepszych. Nie jest takim mięciutkim włoskiem, takim aksamitnym. Także tego akurat może nie polecam. Akurat polubiła go Asia, ale czy jakiś inny kotek też go lubił, to nie mogę sobie przypomnieć. Czekajcie, bo tak kota nie widać, a ja tutaj nagrywam. O, chodź, Kasiulka, chodź, rób mi przyjemność, chodź do mnie, Niuńka. Idzie czy nie? O, chodź, Kasiula, Kasiulka, no chodź. Chodź, słońce, chodź, Kasiulku. Tutaj ona się mizdrzy, a Kasiula tam poszła. No chodź, Kasiuleczko, chodź. No chodź. Kasiula jest tam. To ja idę ją tam pogłaskać. O, troszkę nareszcie mam Kasiulkę. Kasiulka też musi mieć masaż poranny. Tak. Też musi być kochana, zadbana. Musi być zaopiekowana. Kasiulka. Dzisiaj się dowiemy, mam nadzieję, bo takie są plany, a wiecie jak to jest z planami. O, kto do nas przyszedł? Kto tu do nas przyszedł? <laughs> Ty też chcesz się miziać po prostu, też, tak. Więc plany są takie, że dzisiaj się dowiem o terminie zabiegu. Czekaj, Niuńka, ale co ty? Może ty chcesz na sesję kolankową? Chodź no. No widzisz, i Kasię przegoniłaś, bo po prostu ty jesteś taki kotek. Zobacz, może ty chcesz na sesję kolankową? No siedź u ciotki. Siedź troszeczkę. Siedź, widzę, że lubisz cioteczkę. Widzę, że lubisz tak. Nie? Łobuzie. Łobuzie jeden. Ach, już nie wie, co robić, o co się tu wycierać, o co się ocierać. O, może ta myszka spełni twoje wymagania. Proszę. Nie? Trzeba trzymać ją za wąsa, bo ty lubisz ogonek, tak? No tak, pięknie. Kochany kotek. A to? Co byś powiedziała na taką mychę? O, widzisz, ta jest fajna. Tak, taka milutka. <laughs> I poszła sobie.
To ja Wam życzę miłego dzionka. Nie patrzcie na mnie, bo jestem prosto wstanięta dzisiaj. Wstałam o 5:00, po czym coś tam się leniłam, robiłam swoje sprawy i o 6:00 zasnęłam i 7:20 pobudka, więc cały plan dnia przewrócony do góry nogami. Miłego dnia, pa.